Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was serdecznie w czternastym odcinku mojego pozytywnego podcastu Puszek i Ciepełko. Jak już pewnie wiecie, jestem Agnieszka. A podcast ten stworzyłam, aby dzielić się z Wami moimi sposobami na jak najlepsze i najbardziej wartościowe życie, żeby właśnie oswajać wszystkie nasze demony i skupić się na dobrych stronach naszego życia, na radościach, na pozytywnym myśleniu, bo myśli mają ogromną moc. Myśli to jest ogromna potęga i wszystko, co siedzi w naszej główce i wszystko, co sobie myślimy na nasz temat, na innych temat, wszystko, co mówimy sobie i innym, ma ogromną moc. Słowa to po prostu nasz miecz. I poruszam w tym podcaście przeróżne tematy, ale wszystkie raczej oscylują wokół pozytywnych aspektów naszego właśnie życia. Ale dzisiaj chciałabym poruszyć zupełnie inny temat, z zupełnie innej bajki. Coś na temat Wielkanocy, Wielkiej Nocy, którą właśnie mamy, ponieważ jest siedemnastego kwietnia, no i święta, panie, mamy święta. Wielkanoc. Wielkie święto w Polsce, wielkie święto w Europie, generalnie wielkie święto w każdym kraju chrześcijańskim. Co, skąd się wywodzi w ogóle ta Wielkanoc? I czy ludzie, którzy w Boga nie wierzą, mogą w jakiś sposób świętować ten czas w roku? Więc na przełomie marca i kwietnia poganie świętowali Jare Gody. Był to czas czekania na nadejście Jaryły, a Jaryła to słowiańskie bóstwo płodności i wiosny. Więc jak widzicie, to święto było obecne z nami już od wielu, wielu lat, jeszcze daleko, daleko przed chrześcijaństwem. Święto to było bardzo wesołe, ponieważ od tego dnia wydłużał się już dzień, skracała się noc, była to taka równonoc. Wielkanoc kończyła czasy ciemności, czasy zimy i zaczynała czas wielkiego dnia jasności. Wśród Germanów ten dzień takiej równonocy wiosennej był nazywany świętem Ostary, a wśród Anglosasów ta sama bogini nazywa się Eostre.
No i brzmi to trochę podobnie do Easter, prawda? Nie jest to przypadek, ponieważ kiedy na te nasze tutaj tereny weszło chrześcijaństwo, to Kościół katolicki, no, żeby się poganie za bardzo nie buntowali i żeby z, wielko- z większą łatwością przyjęli te wszystkie chrześcijańskie obrządki, obrządki, to po prostu przywłaszczyli sobie te pogańskie święta i uczynili je chrześcijańskimi. If you know what I mean. Czas początku wiosny był dla naszych przodków pogańskich czasem wzmożonych takich rytuałów magicznych, które miały na celu zakończyć tą zimę i zapewnienie przyszłych dobrych plonów, wprowadzenie zdrowia, takiej wigoru, takiej super energii do domów. I niektóre z tych praktyk są znane do dzisiaj, ale w nieco innej odsłonie i innym kontekście. Kontekście, kontekście. Na przykład topienie kukły lub palenie tej kukły symbolizującej Marzannę, czyli Marzanna to była bogini zimy i bogini śmierci. E, okazanie domostwa suszonymi ziołami, zbieranie leszczyny, smaganie się tymi witkami wierzby, polewanie się i obmywanie zimną, świeżą wodą siebie i bliskich, dekorowanie pisanek symbolami życia i symbolami odrodzenia, przygotowywanie i wspólne zjadanie dań, napitków i oczekiwanie na pierwszy wiosenny grzmot, znak nadejś- nadejścia Boga Peruna. A wtedy już można było sadzić i siać. Jeśli chodzi o malowanie pisanek, to Słowianie robią to już od czasów jeszcze sprzed chrztu Polski. Zapożyczyliśmy ten zwyczaj z Egiptu albo Mezopotamii. W mitologii słowiańskiej jajka znosił <laughs> zając jako zwierzę poświęcone bogini Osterze. Więc tutaj ten zajączek wielkanocny, trochę to dzikie, ja wiem. Jeśli chodzi o lany poniedziałek, to Kościół bardzo długo starał się usunąć tą tradycję pogańską, ale niestety się mu nie udało.
No i znowu wpadli na bardzo dobry pomysł, żeby zamiast tego tradycyjnego zimnego kubła wody, który się właśnie używało jako tej wody oczyszczającą i taką, za pomocą tej wody nastąpiło odkupienie, uratowanie się przed złem, no to Kościół dodał tutaj element wody święconej. Słowo dyngus pochodzi z niemieckiego dingen, wykupić się. A jeśli chodzi o dzielenie się jajkiem, to tutaj również to nie ma nic wspólnego z religią i nie wymyślił tego Kościół katolicki, ani żaden inny kościół chrześcijański. Znowuż jest to obrządek pogański, po prostu jest to tradycja słowiańska dzielenia się jajkiem, czyli symbolem życia. I już właśnie podczas jarych godów yy, robiliśmy kolorowe pisanki i obdarowywaliśmy się nimi. I dawaliśmy je swoim bliskim i naszym sąsiadom. I to była taka forma prezentu z życzeniami właśnie zdrowia, mocy i, i nie wiem, witalności. No tak. W ogólnym ujęciu Jare Gody to pogański, słowiański kult życia, płodności i narodzin. Słowianie świętowali odejście zimy jako okresu tymczasowej takiej śmierci świata, śmierci przyrody. I od momentu równonocy, czyli Wielkiej Nocy, kiedy wiosenne dni stają się coraz dłuższe, wyczekujemy, wyczekiwali pierwszego zapładniającego pioruna, po którym mogli sadzić, mogli rozpocząć pracę na roli, ponieważ wcześniejsze, wcześniejsze rozpoczęcie mogłoby się skończyć nieurodzajem. Takie były wierzenia. Wiosna sama w sobie była, jest powrotem do życia. Nie tylko przyrody, ale ludzi, którzy po okresie zimy i tej bezczynności zimowej mogli znowu wrócić do swojego trybu życia, oddając się pracy w polu. I wszyscy się cieszyli, bo zwyciężył świat ze śmiercią i znowu cykl życia zatoczył koło.
Okej, to by było na tyle. Ten weekend jest takim wyjątkowym weekendem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, spokojnych dni, wszystkim wierzącym w Boga i w Chrystusa. Życzę Wam spokoju, takiego oczyszczenia się, miłości. Niech Pan ma Was w opiece. A wszystkim tym, którzy w tego Boga nie wierzą, no to po prostu have fun. Bawcie się dobrze. Dziękuję, że tu jesteście. Miłego dnia, miłego tygodnia, miłego życia. Bye!